Serdecznie zapraszam Państwa na kurs Terapia z problemami behawioralnymi psów, poziom drugi, który poprowadzę wraz z lekarz weterynarii Martyną Woszczyło. W kursie tym omawiamy zarówno przyczyny, objawy, jak i metody pracy terapeutycznej z psami z zaburzeniami zachowania. Omówimy fizjologiczne aspekty modyfikacji behawioralnych, w tym wpływ stresu na zachowanie, wpływ stresu na mózg, sposoby radzenia sobie ze stresem u naszego pupila. Omówimy systemy motywacyjne u psów, B I S, B A S. Opowiemy także, dlaczego metody awersyjne nie są najlepszym rozwiązaniem w jakichkolwiek terapiach czy w ogóle w pracy z psem. Omówimy także rolę strategii przetrwania, czyli strategii pięć F w życiu psów, a także mechanizmy jej działania, mechanizmy neurologiczne, jakie za nią odpowiadają. Opowiemy także o, o tym, na czym polega reakcja unikania, a także skąd bierze się wyuczona bezradność. Zaprezentuję Państwu także tajniki tak zwanego treningu medycznego, czyli treningu przygotowującego do proces-, do procedur higieniczno-weterynaryjnych, które zapobiegają sytuacjom stresowym, na przykład u lekarza weterynarii. Będziemy tam omawiać krok po kroku, jak prze-, prze-, przeprowadzić odwrażliwianie z przeciwwarunkowaniem na do tej pory przerażające procedury, które często towarzyszą podczas wizyty u lekarza weterynarii, ale także u nas w domu. Wyjaśnię, dlaczego tak pozornie proste czynności, jak na przykład obcinanie pazurów, czyszczenie uszu czy czyszczenie zębów, uruchamiają w naszym psie bestie. Jaka, jakie strategie się z tym wiążą, co pies wtedy przeżywa i jak możemy sobie z tym radzić, jak możemy krok po kroku wprowadzić trening medyczny w celu właśnie załagodzenia sytuacji, w celu wyciszenia zwierzęcia oraz przyzwyczajenia do tych procedur oraz przedstawienia mu ich jako łagodne i bezstresowe, proste, przyjemne procedury. Omówię także potrzeby behawioralne psów w odniesieniu do zaburzeń zachowania, bowiem to właśnie niespełnienie potrzeb jest najczęściej przyczyną problemów behawioralnych, gdzie często właściciele sobie totalnie z tego nie zdają sprawy. Wyjdziemy od hierarchii procedur zmiany zachowania opracowanej przez Susan Friedman, gdzie przedstawię, jak możemy zacząć terapię od modyfikacji środowiskowych i dopiero później przechodząc do bezpośredniej pracy nad modyfikacją konkretnego zachowania. Omówię także analizę funkcjonalną A B C, bowiem to od właśnie funkcji danego zachowania możemy wyjść, aby dowiedzieć się, co jest właśnie przyczyną tego zachowania, jakie, nad jakimi bodźcami warto popracować bo być może usunięcie konkretnych bodźców ze środowiska pomogą, pomoże w pozbyciu się problemu. Opowiem także o specyficznych potrzebach konkretnych grup ras, w tym przede wszystkim z naciskiem na użytkowość danej rasy, bowiem bardzo często konkretne grupy użytkowości cechują się konkretnymi potrzebami, które należy wziąć pod uwagę już na samym początku terapii. Następnie przejdę do omówienia sposobu przeprowadzenia wywiadu z opiekunem psa, tak żeby wyciągnąć maksymalną liczbę niezbędnych informacji do postawienia diagnozy. O tym, opowiem o tym, jak postawić poprawnie diagnozę, a następnie jak przedstawić plan działań terapeutycznych. Co najważniejsze dla praktyków, opowiem konkretnie, jak radzić sobie z konkretnymi problemami na przykładach. Następnie przejdę do omówienia teorii uczenia w odniesieniu do praktycznego zastosowania w treningu psów oraz w treningu terapeutycznym. Jeśli chcecie Państwo poznać tajniki moich sposobów pracy z psami, serdecznie zapraszam na kurs Terapia problemów behawioralnych z psami, poziom drugi. Do zobaczenia.